My nose smells, my eyes see, my ears hear, hands touch, tongue taste. My nose smells, my eyes see, my ears hear, hands touch,
Jestem bardzo zadowolony z naszego szkolenia. Przede wszystkim jestem zadowolony z tego, jakie fantastyczne dzieciaki do nas przyszły, z jakim potencjałem, z jaką kreatywnością i ogromną energią, bo to trzeba sobie jasno po prostu powiedzieć, że dały nam dużo takiej pozytywnej energii, abyśmy zrobili coś bardzo ciekawego. Mam nadzieję, że tego, czego nauczyliśmy się, zapamiętają na długo i będą wykorzystywać w swoich kolejnych różnego rodzaju działaniach. Nam zależało na tym, aby zobaczyli, że telefon i kamera to jest coś, to jest narzędzie, w którym można funkcjonować bardzo mądrze, w którym można robić dobre i wartościowe treści, ale też chcieliśmy im pokazać, że internet jest miejscem, gdzie trzeba postępować mądrze, odpowiedzialnie i trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo. To był fantastyczny tydzień.
tongue taste. I can touch my nose, I can touch my toes, I can taste tomato. I can touch my nose, I can touch my toes, I can taste tomato.
Róbcie świetne filmy, montujcie je tak, jak po prostu tutaj e, to robiliśmy. Mało tego, jeżeli ktoś z Was zrobi coś fajnego, zrobi fajny film, to proszę, aby wysyłać te filmy na Gazetę Średzką. Wielkie dzięki.
རང གི རྣམ ཤེས ངོ མ དེ འཚོལ བསམ ན འཕུར། རང གི ཆེས ཐོག མ རྨི ལམ དེ འཚོལ བསམ ན འཕུར། འཕུར། འཕུར ཡ། མ འཕུར ན མི ཚེ ཚར གྱི རེད། མ འཕུར ན རེ བ བརླག གི རེད། མ འཕུར ན མི ཚེ ཚར གྱི རེད། མ འཕུར ན རེ བ བརླག གི རེད། མ འཕུར ན མི ཚེ ཚར གྱི རེད། མ འཕུར ན རེ བ བརླག གི རེད།
དེ ནི རང དབང གི གཤོག པ དེ བརྐྱངས ནས། དེ ནི ངོ མཚར གྱི རྨི ལམ དེར ཆས ནས། གོ གི རྒྱ མཚོ ནས བརྒལ ནས།